Siemano, siemano. <clears throat> Dzisiaj mamy takowe zadanie. Lecimy, liczba jeden jest miejscem zerowym. Funkcja f od x równa się zero, m minus trzy razy x minus jeden. Dobra. Jeżeli ktoś oglądał poprzednie odcinki, to już chyba cztery, to już wie, że jeżeli jeden jest miejscem zerowym, to zero stawiamy za y, czyli za f od x, i jedynkę wstawiamy za, bo jest pierwiastkiem, jest rozwiązaniem, jedynka jest miejscem zerowym, czyli za x podstawiamy. W ten sposób mamy tylko jedną niewiadomą tutaj. I teraz tak, czyli jak przymnożymy nawias przez jeden, to się nic nie zmieni, będziemy mieć m minus trzy po prostu i minus jeden, czyli mamy taką sytuację, że zero równa się m minus cztery, bo minus trzy minus jeden jest minus cztery, przenosimy na drugą stronę, no to cztery równa się m, bo przy przenoszeniu na drugą stronę równania musimy pamiętać, że, że zmienia się znak na przeciwny. Tu był minus, tu jest. Dziękuję. W tym odcinku to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie za nie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko Wam, e, czy wszystko dla nas było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Z chęcią odpiszę na każdy Wasz komentarz. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki temu ten kanał się coraz szybciej e, rozwija. E, ale możecie też napisać jakiekolwiek inne komentarze niezwiązane z matematyką. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej kreatywne, oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Podsyłajcie koniecznie do mnie te zadania, które Wam sprawiają najwięcej problemów. E, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na kanał, a zadania są wrzucane codziennie. Co więcej, zachęcam Was do... E, możecie, a, możecie też oznaczać pod tym filmikiem osoby wasi, waszych znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie albo na przykład w przyszłym roku. Zapraszam do poprzednich działów, w którym rozwiązaliśmy multum zadań. Na pewno Wam się w głowie wszystko rozjaśni, jak obejrzycie, jak sobie tam właśnie radziliśmy z tymi zadaniami. To tyle. Dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.